Słuchawki Unitra SD-20 to słuchawki dokanałowe wykonane z litego drewna. Na kablu mają mikrofon wraz z klawiszem do odbierania oraz rozłączania rozmowy. A na końcu jest wejście jack, które umożliwia podłączenie do dowolnego urządzenia elektronicznego. Sprawdziłem, u mnie te słuchawki działały zarówno z laptopem, smartfonem, czy nawet tabletem. Nie było żadnych obiekcji. Jakość dźwięku jest dobra, ale trzeba pamiętać, że wszystko zależy od rodzaju urządzenia, do którego te słuchawki podłączymy. Jednak ja naprawdę jestem z tych słuchawek zadowolony. Unitra SD-20 to kosztują 50 zł, ale w tej cenie myślę, że jest to dobre rozwiązanie. Szczerze polecam.